Cześć, cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku, odcineczek G cztery. Będziemy się klasycznie battlekować i ze mną dzisiaj jest <laughs> Damian. Masz taką minę.
Cześć. Popatrzę na tę polskę kurwa drugiej.
No i jest z nami Mateusz w warunkach polowych. Tak.
Witam.
<laughs> No. Yy, także może ktoś zrobić battle?
Ej, czemu jak się wysypiam, to wyglądam, jakbym chlał dzień wcześniej?
No masz taki ryjec spuchnięty.
Spuchnięty mam, nie?
No.
No, ale cię tak słychać, że w szoku jestem.
Ja, ja... Dobrze?
No.
No może ty weź ten mikrofon z domu, wy, wydupc i tym.
Mm, słuchajcie. Tomku, mm, Tomek, ty lubisz takie aszymyry?
Tak.
Tomasz.
I Tomasz też z nami jest, ale się nie odezwie.
Dobra, zrobiłem batelka.
Ym, no, no mocny jest ten mikrofon, ale korzystaliśmy i tak z tego takiego mm, kamerowego, pojemnościowego, bo trochę jak siedzimy sami obok siebie, to zbiera.
Przegłos jest taki.
Mhm. Czekajcie, ja się tylko zaloguję.
I ja przypominam, że strona dla osób pełnoletnich z kodzikiem TOKIOX plus pięć procent ładowania i darmowa skrzynka mieć spec do otworzenia dla nowych użytkowników. Kodziki będą w trakcie odcinka, więc oglądać uważnie i y, tutaj wrzucam screena skinka do wygrania, bo jeszcze losujemy w tym miesiącu z, z odcinków <clears throat> i włażę do batli. Tyle z ogłoszeń parafialnych. No, y, taka miała być spokojna batla.
<laughs> Nie mogę na niego patrzeć.
Czemu?
<laughs> No ty, wiesz, ty wyglądasz tak samo jak na tym kampie, co przyszliśmy z Tomkiem, a ty byłeś pod drzemce, byłeś taki <laughs> spuchnięty, taki pół oczy otwarte do połowy.
Ale to też jest tak, bo jest kadr trochę z dołu, z góry, nie?
<laughs> No, <laughs> tak, lepiej.
Teraz lepiej?
No. Weź, no dalej, dalej, ale się to jeszcze nos tak świeci.
A dalej spuchnięty? Mm. Czy źle jest tutaj coś ustawione, kamera, światło?
Nie no, dobrze, dobrze, wbijaj do batla, bo czekamy.
Nie, no nie, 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 nie słuchaj go.
Już, zalogowałem się. Jest okej. Ale mi, e, kurde, ja nie mogę się wysypiać. Ja przecież my nic nie piliśmy wczoraj, bo tak wyglądam, jakbym był na jakimś tym albo coś. No dzisiaj spałem o, od czwartej do dwunastej chyba, tak?
No, to osiem godzin.
No to, no to to osiem godzin, ja mówiłem już właśnie, z psychologiem wczoraj mieliśmy rozmowę. Był psycholog e-sportowy i sportowy i mówię do niego, mówię, panie, mówię, kiedyś po osiem godzin minimum, teraz jak osiem godzin to się budzę, nie wiem jak się nazywam, cała, cała morda spuchnięta. Wczoraj to w ogóle z dziewięć godzin spałem, to, to już był, to, to jeszcze gorzej było. No więc to wysypianie to tak, kurde, powiem wam, dwa na dziesięć. Dobra, już sprzedałem coś, już dołączam.
No.
Underdoga daliście tam?
Underdoga. Może po trzydziestce Mateusz to już max sześć godzin trzeba spać.
Nie no, ogólnie się mówi, że tak z biegiem czasu człowiek mniej śpi, ale ogólnie u mnie też się odjebało trochę, bo ja kilka lat temu miałem plan, żeby się przestawić.
Odwieczny zresztą i żeby to zrobić, to sobie postanowiłem, że będę nastawiał budziki na przykład na dziesiątą, nie?
Mhm.
I cho-, mówię, mówię, może jak będę spał pięć godzin, czyli pójdę piąta spać, wstanę dziesiąta, to że wtedy by, będę śpiący wcześniej na streamie, skończę stream i pójdę spać wcześniej, ale no w praktyce wyszło tak, że po prostu miałem chwilę kryzysu, powiedzmy koło dwudziestej trzeciej północy na streamie, przechodziłem przez ten kryzys i później była już fifka i se grałem. Zresztą no stream to jest co innego, cały czas jest jakiś, coś się dzieje, coś, coś gadamy, ciężko złapać taką za-, zamułę totalną. No i wyszło na to, że po prostu przez jakiś czas spałem cały czas po pięć godzin, nie dawało, nie, nie udawało mi się chodzić wcześniej spać, ani razu mi się chyba to nie udało, no i przestawiłem się na taki tryb, że spałem po pięć sześć godzin i byłem wyspany, a na przykład jak spałem dłużej, to już było źle, typu siedem. siedem jeszcze, siedem okej, ale o osiem godzin to już jest tragedia, nie? Tak powiem wam, staram się...
A właśnie, o, a właśnie osiem powinno się chyba spać, czy nie? Tak mówią niby.
No ja kiedyś całe życie spałem osiem godzin, jak spałem,
O- osiem albo siedem trzydzieści.
No coś takiego.
jak spałem, no tak, nie wiem, pół godziny mniej niż osiem godzin, to nie da, nie mogłem, nie, nie dałem rady z łóżka się zwlec, nie, nie, nie było opcji, no i...
O Jezu, jaki battle.
Jaka batla w ogóle.
Boże święty, dobra. Zrób, Mateusz.
Co?
No to, no
A nie, ja wygrałem, to ja zrobię.
Damian wygrał, ale jaja.
ładnie. Tylko na spokojnie.
A na spokojnie.
Dawno takiej nie było, co?
No.
No, no i powiem wam, że teraz tak, y, tak normalnie sobie, no pięć godzin już nie, to wyjątki, ale tak sześć sypiam, sześć.
Ale to też zależy, o której człowiek się kładzie spać, bo ja też widziałam na przykład różnicę, jak szłam spać o dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej, wstawałam sobie o tej siódmej, a jak na przykład człowiek się kładzie na przykład o drugiej i wstaje na przykład o dziesiątej. To jest zupełnie inne spanie.
Wiecie co? Poszedłem kiedyś, jak jechałem do Wiednia samochodem i o ósmej mieliśmy wyjeżdżać z Agniechą, to poszedłem spać o północy. Udało mi się. Udało mi się zasnąć o północy. Wstałem o ósmej i pierwszy raz w życiu tak dobrze się czułem.
No.
Pierwszy raz w życiu tak dobrze się czułem. No mówię, game changer jakiś.
No właśnie, może yy, te godziny właśnie wcześniejsze lepiej wpływają na nas. Lepszy sen masz le- jakościowo, nie?
No nie no, mówią, że trze- no i inny jest sen, jak zasypiasz wcześniej i wstajesz wcześniej, niż jak na przykład, mówię, kładziesz się gdzieś tam pierwsza, druga, trzecia i wstajesz później.
Tak.
Człowiek później wstaje taki rozwalony i...
No nie, ja, ja, ja czułem się, jakbym wziął jakąś magiczną tabletkę, naprawdę.
No ja też.
Pierwszy raz w życiu czułem się dobrze chyba, jak poszedłem spać o północy i wstałem o ósmej. Naprawdę byłem, aż wtedy, ja napisałem chyba nawet na Twitterze post wtedy, yy, a na Twitterze nic nie piszę, ale byłem pod takim wrażeniem, naprawdę. Niech ktoś sobie kiedyś spróbuje tak eksperymentalnie. Wiem, że to nie jest łatwe, ale no u-, północ ósma. M-, no mocne, mocne.
Uj, Blazik za trzy koła.
A ty, Damian, coś zaczynasz mówić?
Tak, tak, no że y, czytałem kiedyś y, odnośnie tego spania i z tego co pamiętam, to y, właśnie każdy chyba ma inaczej ten zegar y, ustawiony, ale że najlepiej właśnie spać y, tam chyba w trzeciej, o, znaczy obudzić się w trzeciej fazie y, R E M chyba, czy jakoś tak, że masz te fazy właśnie w nocy i one y, tam co, co jakieś, co kilka godzin się jakby aktywują, nie? I że właśnie albo, albo siódma trzydzieści, znaczy siedem i pół godziny śpisz, albo dziewięć, tak co półtorej godziny chyba coś takiego czytałem, ale nie pamiętam, czy to,
O,
O ja.
ile w tym prawdy.
ogólnie, no ogólnie są takie kalkulatory, że ja kiedyś chwilę z tego korzystałem, że na przykład pokazujesz, o której idziesz spać i o której mniej więcej chcesz spać i on ci próbuje obliczyć, kiedy będziesz mieć, żeby się w danej, żeby, chodzi o to, żeby w tej fazie płytkiej snu się obudzić, nie?
O. Obliczyć, no, no, no. Tak, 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 no.
Bo na przykład masz tak, że nieraz, nieraz na pewno mieliście tak, że obudziliście się o godzinie dziesiątej i było, czuliście się w miarę spoko, mówicie, a dobra, jeszcze drzemkę, nie? I budzicie się o jedenastej, kurwa, nie wiecie, jak
Tak, no.
Jest tragedia.
się nazywacie. Jest totalna tragedia, nie?
Prawda, no.
I ja na przykład miałem taką um, opaskę na rękę tego łupa, nie, nie wiem, czy pamiętacie, nosiłem takie gówno na nadgarstku.
Mhm.
I to na przykład ma coś takiego, że jakby to ci też monitoruje sen, nie? I to ma opcję wibracji i możesz sobie zrobić zakres, na przykład, że chcesz wstać między, nie wiem, dziewiątą a dziesiątą, czy tam dziewiątą a jedenastą i on ci złapie moment, kiedy ty będziesz w fazie płytkiego snu i cię wtedy będzie tak wybudzać takim właśnie wibrowaniem. To też jest ważne, żeby to nie, no te budziki takie, jak ci komórka dzwoni, to na pewno macie złe wspomnienia z tym dźwiękiem budzika. Więc dobrze, by, że fajnie on tak wybudza wibracją po prostu,
Mhm.
Mhm.
lekko cię wybudza. I też jak masz płytki sen, to nie śpisz tak jak zabity, można spokojnie wybudzić takim wibrowaniem. Dołączyłem. Nie dołączyłem.
No to czemu mi ten...
O, teraz, teraz trzeba odświeżyć.
O, no, ja mam... Buguję się coś ostatnio.
A, a miałem jeszcze pytanie w ogóle odnośnie tych snów, w sensie odnośnie spania. Yy, jaki mieliście tak naj, najgorzej, yy, najgorszy zegar przestawiony? Tak, nie wiem, jak to dobrze sformułować to pytanie.
No, czyli, że jak chodziłeś spać. No to ja chyba najgorzej miałam, jak chodziłam spać gdzieś piąta do ósmej i wstawałam na przykład szesnasta, siedemnasta, osiemnasta.
Tak, no.
I na przykład wstawałam, ogarniałam się, jadłam coś, odpalałam streama tam dwudziesta druga, dwudziesta trzecia i tak to było chyba najgorzej, bo wtedy czułam się tragicznie. Tego, tego nigdy bym do tego już nie wróciła.
No to ja... Ja wtedy jak spałem po osiem godzin, to miałem chyba, było tak, w sensie, może nie, że najgorzej się czułem, ale dniami dużo uciekało jednak, jak schodziłem piąta spać na przykład i wstawałem trzynasta, nie?
No, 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 no.
No to jak, jak później chodziłem piąta i wstawałem dziesiąta, no to było super, bo dzień był tak dłuższy i w ogóle mogłem więcej rzeczy przed streamem zrobić. No teraz No teraz zasypiam, w sumie się niewiele zmieniło, zasypiam czwarta, piąta i wstaję no jedenasta jakoś.
<laughs>
Więc jak czwarta pójdę, no to mam te siedem godzin. Staram się ostatnio właśnie, że się pocę nad tym C S-em, to też próbuję te siedem godzin minimum robić, ale no nie zawsze się da, nie zawsze się da. Bo czasami pójdę o tej piątej, no i wstaję o, o jedenastej, no to jest sześć godzin. E, Ale na przykład <clears throat> pierwszego dnia tutaj jak byłem, no to byłem mega zmęczony, bo tam podróżą, tym ustawianiem cały dzień tego wszystkiego.
Mhm.
No i padłem, do, padłem, o kurde.
Wygrałem.
Mhm.
Padłem do spania o trzeciej i mam wrażenie, że też przyzwyczajeniem jest nie, przyzwyczajeniem jest nie tylko godzina, o której idziesz spać, ale też godzina pobudki, bo powiem wam, chyba że byłem aż tak zmęczony, bo spałem tak w opór do, do tej godziny dwunastej, nie?
Mhm.
Więc ja spałem dziewięć godzin. Tak mi się wydaje, że, że, że to też jest problem. Ja się no, no nie obudziłem się, nie, albo nie pamiętam, że się obudziłem i poszedłem spać dalej.
Chyba zrobię taką na underdogu. No, a u mnie... U mnie to był najgorszy okres taki, że miałem zegar tak rozdupcony, jak...
A ty masz zegar teraz dobrze, Damian.
No w miarę git, no tak se wstaję, staram się wstać dziesiąta, jak się uda wstać wcześniej, to, to fajno.
A, a chodzisz spać która? Trzecia?
No wczoraj o pierwszej chyba zasnąłem. E, w sensie dzisiaj o pierwszej, no tak staram się, no max pierwsza, czasami pierwsza trzydzieści, druga może, to, to tak, no to już max, nie?
Okej.
Chodź Mateusz, zobaczmy.
Za ile bitwa?
Za cztery dwieście.
<coughs> O kurwa.
Na zdrowie.
<coughs> Na podkładkę Saja.
Chociaż, chociaż no tak jak Ola mówiła, no ja się najlepiej czułem, jak po tym kampie właśnie, Mateusz, nie?
O kurwa.
Jak wróciliśmy z, z Mazur tam, no to zasypiałem dwudziesta trzecia, tak no przed, przed północą, nie? Albo o północy lekko po i wstawałem ósma, to się czułem najlepiej, nie? Właśnie o tej...
Dobrze się czułeś?
Tak, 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 tak.
Czyli to potwierdza to wtedy, co ja się...
Nawet jak spałem siedem godzin, to i tak jakby wstawałem o tej ósmej, ósmej trzydzieści, to tak rzeźko się czułem.
Ej, czemu my się tak nie przestawimy wszyscy?
No to jest
Ale to było, no a ty masz wieczór, ty długo siedzisz, to ciężko by ci było chyba się przestawić.
O kurde, czwóraka? Powiem wam, bo mi opierdalacie tu.
cztery dwieście.
Czekaj, jeszcze coś opierdolę. No, no ja mam, no, no, no koło się zamyka, no ale Damian przecież też taki był, tak godzinowo, tak jak ja siedział.
Tak, kiedyś tak, no.
Też tak siedział, nie?
Kiedyś siedziałem, siedziałem, do przecież streamy były do drugiej, czasami do trzeciej i jeszcze wiesz, coś tu się robiło na kompie, tu się coś jeszcze ten i zasypiałem czwarta, piąta, ale właśnie miałem dokończyć, że najgorszy taki swój okres z tym zegarem miałem, jak y, z Kasprzykiem te filmy farmiliśmy na starcie tam dwa piętnastym, szesnastym, no to powiem ci, że ja wstawałem o godzinie dwudziestej albo dwudziestej pierwszej.
No. No.
To, to jest człowieku, to wstajesz, a już rodzice u mnie do spania, bo do, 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 do pracy, nie? Na rano. I ja zasypiałem koło jedenastej, dwunastej. Jakoś.
Ale jak, kurwa?
Co jak?
To do której, to co wy robiliście?
No, godzina, godzina dwudziesta, wstaję, idę szybko coś szamać, yy, wchodzę na TeamSpeaka, były gadki jakieś tam yy, klasyczne, tak zwane pierdolenie przednagrywkowe.
Pornosy kręciliście? No.
No i nagrywaliśmy po prostu filmy na zapas. My nagrywaliśmy po pięć sześć filmów, czy to z C S a, czy to wtedy jeszcze z Hurtworlda, coś ja do siebie jeszcze musiałem nagrać. No i wiesz, potem jeszcze for fun se graliśmy jakieś mecze, matchmakingi i, i patrzę, że to już dziesiąta, jedenasta. I do spania.
No to, no ale to nagrywaliście filmów na ile?
No tragicznie się czułem.
Na miesiąc? To już to nie było tak codziennie.
Nie, no ale to wtedy powiem ci, jeszcze były takie czasy, że na przykład Kasek mówi, nagrajmy sobie matchmakinga. Ja mówię, no dobra, to nagrajmy sobie matchmakinga. No i matchmaking wtedy trwał ile? No z czterdzieści czterdzieści pięć minut góra, bo to było M R szesnaście, nie? No i załóżmy Kaszykowi nie poszło, pięć fragów skręcił. On mówi, film do wyjebania, nie wrzucam tego. Gramy jeszcze jeden. No i człowieku, my potrafiliśmy z pięć matchmakingów zagrać, on jeden wrzucał. A z Hurtworlda nag...
Powinien wrzucać tak jak był kulą, byłoby śmiesznie.
No, a, y, a nagrywaliśmy Hurtworlda i tam też było w Hurtworldzie tak, że to nie było, że wchodziliśmy do gry i od razu, wiesz, od razu z buta nagrywamy i ten, tylko tam trzeba było i pozbierać materiały i przygotować rzeczy na odcinek, no bo jakbyś zbierał materiał przez cały odcinek, to by był nudny odcinek.
No tak.
No, a my tam zbieraliśmy te materiały, robiliśmy jakieś bazy, jakieś rzeczy na przykład do rajdowania i tak dalej, no i to też wciągało bardzo dużo czasu, nie?
O proszę, w końcu oddało.
No.
No i laścika możesz yy, skleić, Mateusz, laścika jakiegoś.
I robisz, robisz laścika. No i też te nagrywki Hurtworldowe były takie, że jak Kaszyk zaczął nagrywać, to my, on miał materiał dwugodzinny jakby i on z tego robił materiał na przykład czterdzieści pięć minut pięćdziesiąt. Czyli sobie przycinał po prostu najlepsze rzeczy, nie? No i tak właśnie czas zdupcał.
Okej. Ile, ile macie siana?
Ale no dwieście koła.
Co?
Nie no, tak na spokojnie, do dziesięciu masz.
O. Ale ta sceneria tam u niego w tle to do, dojebana jest.
No. A ja wczoraj widziałam, jakie tam rzeczy jest cinema po prostu na tym streamie u was.
Ja przed, przed streamem wlazłem, zobacz co tam się dzieje i klauna widziałem, że tam chodził, coś tam, Sajowi w ogóle włosy ściął.
No ja też. No tak.
No i
Tak, no.
No.
miałem wszędzie te włosy, miałem na podkładce i włosy, bo on ściął na moim stanowisku.
Z, z nosa w ogóle jakiś ten, ja mówię, nie no, cinema, cinema.
No, no, no.
Mocne jaja ogólnie. Ten clown to był strzał w dziesiątkę.
I jeszcze jak dał mu ten kubek.
No.
<laughs> Kubek nalał wody.
Ta, <laughs> no.
Ej, on miał całe gacie zalane, ale dobrze mieliśmy militarne spodnie, nie?
Z wodą.
I w ogóle one nie przy-, Powiem ci, Damian, kupujemy kurwa rzeczy jakieś militarne. W ogóle mu nie przy-, nie przy-, nie przesz-, nie przyszły wodą te spodnie, wiesz o co chodzi?
Mówisz?
W ogóle.
A, a jakbyś się zeszczał na przykład w gacie, to by nie przeszło.
No nie przeszło.
No to byś to miał w tym, nie? W... O kurwa, Za dużo.
No jak tam przekroczysz trochę, to...
To dawaj tego bota.
Mam. No nie, to mi, mnie ograniczył. No to by ci sparzyło skórę, Dominik. No bo to no...
Dobra.
No nie wiem, no nie odparu, no trzyma ten, trzyma wodę. Dobra, chciałbym tą ostatnią wygrać i ten.
Nie no, Laścika to Ola chyba zgarnia.
No przydałoby się, bo
Z Szejka.
Wydaje mi się, że na razie ja jestem na dobrej drodze.
nic nie mam.
No ale to dziewięćset złotych to, to było dziewięćset złotych, no to już. Jak tu Shake i Olympus. Shake'a coś ostatnio wypadło.
No shake, nie, shake nic nie da. Tak?
No. Pa, pa teraz z
Czemu mówi, że Shake
A
Shake'a leci.
nic nie da?
kadr jest ok, uważacie? Nie powinien być jakoś niżej ta kamera? Na przykład, żeby... O kurwa.
Nie.
No nie.
O, i Shake co,
A nie, bo tu hole! Ja.
Co?
co poleciał? No, Shake ładnie dał miodu.
Dobra.
No i dobra, no.
Ola wygrała. Jeszcze dychę tu.
To Shake'a hole?
Tak.
No.
No i lasik, widzowie, oczywiście do mnie.
czterdzieści sześć koła.
Pamiętajcie, wy oczywiście grajcie z głową, kodzik TOKIOX i do następnego. Pa!
Nara.